To, co się dzieje na Wojanowicach, w ostatnim czasie przechodzi wręcz ludzkie pojęcie. Ostatnie tygodnie, zamiast przynieść jeszcze więcej spokoju i przygód, przyniosły nam kolejnego złoczyńcę. Złoczyńcę, który początkowo wydawał się być przyjacielem Wojanowiczan. Na sto procent wiecie, o kim mówię. Chodzi oczywiście o Grimace, który to teraz próbuje przejąć Wojanowice kawałek po kawałku. Jednak jest pewien sposób, aby go pokonać. Ale więcej na ten temat mogliście się dowiedzieć z tego filmu. Ja natomiast dziś przybliżę wam, kim jest i skąd się wziął Grimace z Wojanowic.
Wszystko zaczęło się wtedy, kiedy noobek wrócił z wakacji. Koniec wakacji oczywiście wiązał się z tym, że musiał on wrócić do szkoły. Jak się okazało, powrót do szkoły miał okazać się jego najmniejszym zmartwieniem. W trakcie trwania lekcji prowadzonej przez Wojana początkowo zachowywał się zwyczajnie. Wszystko jednak się zmieniło, kiedy zamiast herbaty dostał on od nich miksturę na niewidkę. Chwilę po tym uciekł czym prędzej z zajęć, mówiąc, że musi udać się do McDonalda. Ostatecznie jednak skręcił w stronę portu. Wędrówka jednak nie trwała zbyt długo, ponieważ chwilę później udał się on ostatecznie do McDonalda. To, co tam zobaczył, wprawiło Wojana i Paliona w osłupienie. W ofercie restauracji pojawił się bowiem Grimace Shake. Noobek, gdy tylko to dostrzegł, to od razu postanowił go zamówić. Na tym się oczywiście nie skończyło, bo gdy tylko chwycił go w swoją rękę, to od razu zaczął biec do swojego królestwa. Chwilę później wdrapał się na tron i dzierżąc fioletowy napój w prawej dłoni, wlał go sobie do ust. Po wypiciu zaczął zachowywać się naprawdę dziwnie. Wojan i Palion zaczęli podejrzewać, że zamienia się on w coś, czego woleliby uniknąć, czyli we wspomnianego wcześniej Grimisa. Największymi zmianami były fioletowe plamy, które pojawiły się na jego całym ciele. Chwilę później jednak zaczęło się dziać coś bardziej niepokojącego. Noobek zaczął wydawać z siebie jakieś dziwne odgłosy, coś jakby mamrotanie. Ale to nie wszystko. Kilka sekund później wyszedł na zewnątrz po to, aby zjeść kota. Tak widzowie, kota. Gdy jednak zauważył Wojana i Paliona, to zaczął uciekać. Chwilę później jednak zdecydował się zwabić ich do swojego domku, na szczęście bezskutecznie. Kolejne dni miały przynieść jeszcze więcej złego niż dobrego. Nazajutrz bowiem noobek wylądował w szpitalu. No, chociaż wylądował to w tym przypadku spore niedopowiedzenie, ponieważ został tam wręcz zaciągnięty siłą. Ale o tym za chwilę. Szpital, o którym mowa, ostatecznie bardziej przypominał więzienie, ponieważ Wojan i Palion odpowiednio zmodyfikowali, wstawiając między innymi kraty, które miały ochronić ich przed ich własnym przyjacielem. Tak jak wspomniałem, jest to oczywiste, że noobek nie udałby się do tego szpitala po dobroci.
Wojan jednak wpadł na pomysł, żeby spróbować zwabić go Grimace Shake'iem. Plan, jak doskonale wiecie, oczywiście się powiódł. Jak tylko Noobek zobaczył Shake'a, to pobiegł ile sił w nogach, aż się za nim kurzyło. Wszystko szło idealnie, gdyby nie jeden ogromny błąd Paliona. Paweł czekał na Nubka w klatce z Grimace Shake'iem w ręce. No i to nic dziwnego, miał zwabić w ten sposób Nubka. Jednak gdy tylko Noobek znalazł się obok Paliona tuż za kratami, to ten, niby niechcący, rzucił mu szejka. Przyznacie, że już na tym etapie wydawało się to być podejrzane, ale temu zagadnieniu przyjrzymy się przy innej okazji. Noobek oczywiście, jak tylko pochwycił tego Grimace Shake'a, no to od razu go wypił. Jak to Noobek. Na skutek tego jego przemiana zaczęła postępować jeszcze szybciej. Wojan i Palion w późniejszym czasie próbowali jeszcze zweryfikować, ile tak naprawdę jest z Nubka w Nubku. <laughs> W tym celu przeprowadzili mu egzamin, na który Noobek nie byłby w stanie udzielić odpowiedzi. Po wszystkim wiedzieli już jednak, że tak naprawdę ich przyjaciel odszedł. No i <laughs> odszedł w rzeczy samej, moi drodzy. Prosto do McDonalda. Podziemnym tunelem wykopanym ze szpitala więzienia. Ten moment, moi drodzy, to była prawdziwa chwila przed tragedią. Noobek bowiem, gdy tylko tam się znalazł, to pochwycił pierwszego lepszego Grimace Shake'a, po czym od razu go wypił. To, co nastąpiło chwilę później, miało być początkiem zagłady Wojanowic. Noobek po wypiciu zamienił się w Grimace'a. Ten moment, gdy Noobek zawitał do McDonalda i wypił kolejnego Grimace Shake'a, jest z mojej perspektywy oficjalnym początkiem bytności Grimace'a na Wojanowicach. Jednak tutaj nie kończy się jego historia. Wręcz przeciwnie, moi drodzy. Kolejne dni wcale nie poprawiły sytuacji. Noobek, czy też raczej Grimace, zabarykadował się w McDonaldzie, gdzie mógł bez żadnej kontroli pić kolejne szejki, co tylko pogłębiało jego przemianę. Jeśli Wojanowiczanie chcieli mieć jakiekolwiek szanse na odzyskanie swojego przyjaciela, to jak najszybciej musieli przerwać ten proceder. Wojan nie tracił nadziei, ponieważ dostrzegł coś, co wskazywało, że w Grimace'ie nadal drzemie jakiś pierwiastek Nubka. Gdy ten bowiem pisał wiadomości na tablicach, to robił to <laughs> z błędami, dokładnie takimi jak Noobek. To jednak nie jedyna rzecz, bo jak Wojan śledził Grimace'a Nubka na niewidce, to dostrzegł coś jeszcze, a raczej usłyszał. Gdy udał się za nim do jego domu, to dostrzegł, jak przez chwilę z wnętrza różowego stwora wydobywa się prawdziwy głos jego przyjaciela, który prosi, aby ten go zostawił.
Parę sekund później jednak głos ten ucichł. Noobek zdawał się być wręcz stłamszony przez Różowego, ale ten i tak postanowił opuścić jego dom, twierdząc, że jest on za silny i przywraca wspomnienia Nubka. Już wtedy Wojan zaczął podejrzewać, jaki może być sposób na przywrócenie do życia ich przyjaciela. Jak się jednak okazało, sprawy niebawem się miały jeszcze bardziej skomplikować. Różowy chwilę później udał się do domku Wojana i postanowił urządzić tam lekkie przemeblowanie. Prawie wszędzie porozkładał Grimace Shake'i po to, aby Wojan w końcu w jakiegoś wdepnął i też zaraził się tym cholerstwem. Na tym jednak nie poprzestał, bo chwilę później udał się piętro niżej do świeżo powstałego gaming roomu Wojana, po czym zniszczył kawałek ściany i zaczął tworzyć swoją tajną bazę tylko po to, żeby podglądać Wojtka w jego codziennych poczynaniach. Na zakończenie odcinka Wojan postanowił skorzystać z tego, co usłyszał od Grimisa, a mianowicie odwołać się do wspomnień Nubka. Udał się czym prędzej pod McDonalda i zostawił tam tabliczkę, której treść brzmiała następująco. Noobek, pamiętaj, że jesteśmy z tobą. Serduszko. <laughs> Wojan liczył na to, że Noobek, gdy to przeczyta, przypomni sobie o swoich przyjaciołach oraz ich wspólnych przygodach na Wojanowicach. Myślał, że to pomoże pokonać im Różowego. Różowy jednak miał okazać się silniejszy niż przypuszczali. Grimace to nie jest jakiś gamoń pokroju Nubka. Są momenty, kiedy pokazuje swoje <laughs> trzysta I Q. Wykopał on na przykład dziurę pod podłogą domku Wojana. Postawił tam Grimace Shake'a, a obok niego ognisko. <laughs> W gruncie rzeczy całość zakrył deskami, ale woń Grimace Shake'a zaczęła się rozprzestrzeniać spod podłogi po całym domostwie, zwiększając tym samym prawdopodobieństwo na to, że Wojan w końcu uzależni się od niego i sam zacznie przemieniać się w taką różową kreaturę. Kreatura to odpowiednie słowo, bo nic nie zdawało się sprawiać różowemu takiej satysfakcji jak torturowanie Nubka. Po zadymieniu domku Wojana udał się on ponownie pod McDonalda, gdzie czekała na niego już wcześniej przygotowana tablica. Po przeczytaniu jej widać było, jak przez chwilę Noobek w nim odżył. Różowego jednak to naprawdę wkurzyło i chwilę później rozpoczął nubkowe tortury. W tym celu wylał lawę na ziemię, upewnił się, że Noobek patrzy, a potem jak gdyby nigdy nic, zaczął wrzucać do niej bloki dirta. Moi drodzy, to jest zaledwie początek tej historii mówiący o tym, kim jest Grimace z Wojanowic i jak radzili sobie z nim Wojanowiczanie. Jeżeli natomiast wy chcecie poznać dalszy ciąg tej historii, opowiedziany w podobnym stylu, to napiszcie w komentarzu, chcemy drugą część. Mówił do was Robert z kanału Lamimy.
Do usłyszenia.